Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Mateusza. Uczniowie przystąpili do Jezusa i zapytali, dlaczego mówisz do nich w przypowieściach? Chodzi o tłumy. Jezus mówił tłumom ludzi, którzy szli za Nim, naukę w przypowieściach. I w tych przypowieściach była zawarta jakaś mądrość, ale On nie tłumaczył tej mądrości. Nie tłumaczył tego, co miał na myśli. Tylko dawał im przypowieści. Takie okruszki, można by było powiedzieć. On im odpowiedział, wam dano poznać tajemnicę Królestwa Niebieskiego, im zaś nie dano. Bo kto ma, temu będzie dodane i w nadmiarze mieć będzie, kto zaś nie ma, temu zabiorą nawet to, co ma. Dlatego mówię do nich w przypowieściach, że patrząc nie widzą i słuchając nie słyszą, ani nie rozumieją. I ktoś, ktoś mógłby powiedzieć, że to jest niesprawiedliwe. Dlaczego tak? Bóg jest niesprawiedliwy? Ten, który jest sprawiedliwy, stał się niesprawiedliwy? Hola, hola. Znacie to oczywiście. Ja też to znam, że Bóg do mnie mówi, a ja go nie rozumiem. Wtedy ciężko jest słuchać tego, który do ciebie coś mówi, jak go nie rozumiesz. A on nawet nie ma zamiaru ci tego wyjaśnić. Po prostu mówi jakieś tajemnicze słowa. Weź go zrozum. I to nie Bóg ma problem, tylko my. Pamiętajmy o tym zawsze. Bóg nigdy nie jest jakiś skażony, słaby, niedoskonały. On stał się słaby, bo chciał się zbliżyć do nas. Chciał nam służyć. Dlatego stał się słaby i śmiertelny. Bóg stał się śmiertelny po to, żeby pokonać śmierć i wyciągnąć nas z otchłani śmierci. I tu nie chodzi o śmierć fizyczną, tylko o śmierć duchową. Pamiętajmy zawsze, że dusza jest ważniejsza od ciała. Ciało zjedzą robaki. Albo nie, bo czasami nie jedzą. Tych świętych ciał robaki nie dotykają. Co można zobaczyć na przykładzie ojca Pio, różnych świętych, którzy się nie rozłożyli. Robaki ich nie dotknęły, bo, bo są święci. Dusza jest ważniejsza od ciała. I dusza często się upomina Kiedy wpadamy w depresję, taką melancholię, taką acedię, to często dusza mówi: jestem już tak głodna Boga, daj mi Boga żywego, daj mi Boga żywego. Zlituj się, człowieku, nie, nie myśl tylko o ciele, myśl także o duchowych sprawach. O duchowych sprawach to my często myślimy, kiedy właśnie nam się ciało psuje. I Panie Boże, ratuj, pomóż, ratuj, pomóż, pomóż, ratuj, ratuj, pomóż i tak ciągle, i tak ciągle. No a On często nam coś mówi, a my go nie rozumiemy i tak w kółko, cały czas. Tak spełnia się na nich przepowiednia Izajasza, także na nas. Słuchać będziecie, a nie zrozumiecie, patrzeć będziecie, a nie zobaczycie. Dlaczego? Bo stwardniało serce tego ludu. Ich uszy stępiały i oczy swe zamknęli, żeby oczami nie widzieli, ani uszami nie słyszeli, ani swym sercem nie rozumieli i nie nawrócili się, abym ich uzdrowił. To nasza wina, że Bóg mówi do nas tak, że Go nie rozumiemy. To nasza wina. Wiecie, Bóg mówi do swoich przyjaciół. Mówi, lecz szczęśliwe oczy wasze, że widzą i uszy wasze, że słyszą. Przyjaciel idzie za Bogiem. Przyjaciela trzeba oczywiście wypróbować. Jezus nie miał gdzie głowy położyć. Nie miał nawet swojego kamienia, swojego gniazda. Po prostu dzisiaj jest tu, jutro jest tam. Bo misja jest najważniejsza. Idziecie za mną czy nie? Musicie zostawić swoje biznesy, swoje plany na, na, na życie, swoje rodziny. Musicie zostawić wszystko i pójść za mną. Wtedy okażecie się prawdziwymi przyjaciółmi. Oczywiście no, Judasz nie okazał się prawdziwym przyjacielem, bo zwątpił. Zwątpił w Jezusa. Wydał go. Stał się nieprzyjacielem. Wszystko zaczyna się od małych rzeczy, od małych zaniedbań, od małych okruszków, małych wątpliwości, małych zniechęceń. Nie chce mi się już służyć Bogu. I ta kropla drąży skałę. I w końcu znasz Biblię, czytałeś ją nieraz i ona przestaje do ciebie mówić. Boże, nie rozumiem Biblii. Znaczy, dosłownie rozumiem, co tu jest napisane, ale jak ja mam się w tym odnaleźć? Chodzę do kościoła całe życie i nie mam relacji z Bogiem. Bóg do mnie nie mówi. Dlaczego? Albo przechodzisz próbę, próbę wytrwałości, Ciemność duszy, albo po prostu twoja dusza, twoje życie jest po prostu tak ciemne, że światło zrozumienia nie dociera do twoich uszu, ani do twoich oczu, do twojego rozumu. Bo masz serce twarde jak ser. Podoba mi się to sformułowanie. Ostatnio znalazłem takie słowo w, w Biblii pierwszego Kościoła. To jest tłumaczenie z greckiego, nie z hebrajskiego na polski, tylko greckiego na polski. I tam jest napisane, że w Psalmie sto dziewiętnastym, nie pamiętam wersetu, że ich serce jest stwardniałe jak ser. No, nie da się stwardniałego sera spożywać. Już to jest twarde, to stwardniało po prostu. No. Moje serce może być twarde jak ser. Mogę być twardy, stwardniały na drugiego człowieka, na Boga żywego, który chce mi dać życie, a ja w to nie wierzę. Co zrobisz z tym, że nie rozumiesz słów? Zostawisz je? Czy będziesz tak długo szedł za Jezusem, aż On ci wyjaśni? Zobacz, trzeba być uczniem Jezusa. Jezus wyjaśniał wszystko uczniom, a żeby być uczniem Jezusa, trzeba wszystko zostawić i wybrać tylko Go. On jest najważniejszy. A nie sporadycznie idę za Nim, jak to bywało z tłumami. Mam potrzebę, ciekawość. O, coś nowego. O, zajrzę, zobaczę. W sumie to nie muszę tutaj być, ale idę, no, z ciekawości, z przyzwyczajenia, bo nie mam niczego innego do roboty. Nie, idę za Jezusem, bo On jest moim Panem, bo On jest moją inwestycją w moje życie. Zostawiam wszystko. Wszystkie biznesy zamykam i idę za Nim. On jest najważniejszy i, w, i słucham wszystkiego, co On mi mówi, nie tylko rzeczy miłe, przyjemne, fajne, uwielbienie, uzdrowienie, podnoszone rączki, klaskanie, nie? To jest część, część podążania za Panem Jezusem. Druga część, inna część to cierpienie, pokuta, krzyż, samotność, cisza. Ty mówisz, a On milczy. Ty mówisz, a On jeszcze bardziej milczy. I od czasu do czasu powie ci jakieś słowo, którego i tak nie rozumiesz.
To jest próba, trzeba to wytrwać. Kiedyś to zrozumiesz. Jeśli wytrwasz do tego kiedyś, to od ciebie zależy. To, że masz oczy zamknięte, uszy zamknięte, serce jak twarde jak ser, to nie jest wina Boga w żadnym wypadku. To jest nasza skłonność do grzechu. To jest ta pożądliwość serca. To są te chwasty, które są w nas i czynią nas nieprzyjaciółmi Boga. Bóg chce być naszym przyjacielem, ale my często za łatwo byśmy chcieli. Za łatwo. Musi być łatwo. Odkąd poszedłem za Jezusem, to w moim życiu jest trudno, naprawdę jest trudno. Ale wolę trudzić się teraz i od czasu do, do czasu otrzymać to pocieszenie, niż to, co było wcześniej przed Jezusem. Sam sobie pocieszenie brałem. Różne używki, ale to działało na chwilę, a później był wielki kac moralny, fizyczny, problemy z ludźmi. Dzisiaj też mam problemy z ludźmi, ale, ale wiem, że jestem sprawiedliwy, bo On mnie usprawiedliwia. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowania z powodu sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy, którzy mają, którzy są ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Pierwsze błogosławieństwo i ostatnie. Chcesz, chcesz być blisko tego, który przyszedł na ten świat, to stań się ubogi w duchu i wypełniaj wszystko, o cokolwiek On cię poprosi. Masz dziesięć przykazań. Dziesięć przykazań wystarczy. Prawo naturalne, które zostało przypomniane człowiekowi, który zapomniał o tym prawie naturalnym. No i pierwsza rzecz ważna, przestań marudzić, przestań narzekać. To jest często też powód tego, że nie słyszymy Boga. Nasze marudzenie to są takie krzaki, takie ciernie, które zagłuszają Słowo Boże. Marudzenie, narzekanie, biadolenie. Zrezygnuj z tego. To jest jak pleśń. Pleśń w naszej duszy. Zrezygnuj z tego i powiedz, dobra, milczę, cisz, cisza. Już nic nie będę narzekał. Już nie będę marudził Tobie, Panie Boże. Niech wyjdzie słońce, właśnie wyszło. I przestanie padać deszcz. I właśnie przestał padać deszcz.
Zacznij uwielbiać Boga, bo nie On ma problem, tylko ty masz problem. On jest święty, On jest dobry. To my jesteśmy skrzywieni, połamani i nieczyści. On chce nas oczyścić, bo nas kocha. Dobra, tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.